If you think a lot of money is going to make you happy, you never had a lot of money. The purpose of the money for me is to enjoy it with people and be happy. No one's going to be happy spending all the money on themselves.
Mimo zarobienia 400 milionów dolarów w ciągu 6 lat, Mike Tyson świętował swoje 36. urodziny z zerowym stanem konta bankowego. Jak więc doszło do bankructwa Mike'a Tysona? Otóż Tyson jasno stwierdził, że edukacja finansowa nie była częścią jego dzieciństwa. Pochodząc z ubogiego środowiska, nigdy nie nauczył się odpowiednio zarządzać pieniędzmi jako dziecko.
I never really learned the art of handling money as a kid. Art, and I never possessed it at that time.
Stało się to problemem, gdy zaczął zarabiać miliony, będąc jeszcze nastolatkiem. Po zdobyciu mistrzostwa w wieku zaledwie 20 lat, Mike zaczął zarabiać średnio 7,5 miliona dolarów za walkę, a to nawet nie uwzględniając jego innych źródeł dochodu. Otrzymał ponad 50 milionów dolarów za umowy kasynowe, 3,5 miliona dolarów za udział w WrestleManii, a jego gra pod nazwą Punch-Out sprzedała się w 2 milionach kopii już w pierwszym roku. W 1990 roku Mike Tyson był uważany za najbardziej opłacanego sportowca na świecie z szacowanym dochodem 28,6 miliona dolarów. Wszystko to zmieniło się, gdy został wysłany do więzienia 2 lata później. Między 1992 a jego uwolnieniem w 1995 roku Mike nie był w stanie zarobić ani jednego dolara. Gdy w końcu wyszedł na wolność, na byłego mistrza wagi ciężkiej czekały 2 czeki, każdy na kwotę 10 milionów dolarów. W ciągu następnych kilku tygodni Tyson otrzymał kolejne 12 milionów dolarów za prawa do przyszłych walk w telewizji. Kilka miesięcy później zarobił największą ilość pieniędzy, jakie kiedykolwiek dano pięściarzowi, a było to 25 milionów dolarów w walce przeciwko Peterowi McNeelyowi. W ciągu kolejnych 2 lat Tyson zarobił kolejne 140 milionów dolarów z 5 różnych walk, co sprawiło, że czuł się niezwyciężony. W połączeniu z goryczą związaną z jego pobytem w więzieniu, Tyson zaczął wydawać wszystko. Rzekomo kupił 110 samochodów dla siebie lub jako prezenty, z których jeden kosztował około 300 tysięcy dolarów, a był to Bentley Azure, najdroższy samochód produkcyjny na świecie. Tyson kupił go i zamówił jeszcze 4 kolejne. W przeciągu kilku minut wydał ponad 1,5 miliona dolarów, podczas gdy w innym przypadku pojawił się w salonie samochodowym tuż za Nowym Jorkiem, aby kupić kolejny samochód. Kupił Ferrari za 300 tysięcy dolarów, odmawiając jazdy próbnej, ponieważ posiadał już taki sam w swoim garażu.
Innym razem Tyson został zatrzymany podczas jazdy swoim Rolls-Royce'em bez uprawnień. Aby uniknąć kłopotów, oddał swój samochód policjantowi, który miał potem całkiem duże problemy za przyjęcie korupcji.
Hey, you know, sir, why don't you just take the car? You know, you deserve it because you've been doing a lot. Hey, man, take it, man. Do this, man. You deserve this. Take it. And they took it.
Wow.
Mając tak wiele pojazdów, Tyson potrzebował gdzieś je przechować, dlatego też kupił posiadłości w Las Vegas, Ohio i Maryland. Jednak było to nic w porównaniu z domem, który kupił w Connecticut. Miał 21 sypialni i 35 łazienek, a także pełnowymiarowy klub nocny, kino, mini kasyno, kort do squasha i w pełni wyposażoną komercyjną siłownię. Na zewnątrz było pełnowymiarowe boisko do koszykówki, basen z własną grotą oraz jego własne jezioro, domek nad jeziorem i fontanna na 17,6 akrów. Ostatecznie Mike sprzedał dom 50 Centowi za kwotę 4,4 miliona dolarów z powodu wielkich kosztów utrzymania. Same rachunki za ogrodnictwo wynosiły około 100 tysięcy dolarów, a to była tylko część opłat. Jako prezent dla swojej pierwszej żony, Robin Givens, Mike wydał 2,2 miliona dolarów na złotą wannę, co miało miejsce zaledwie rok przed ich rozwodem, który kosztował Mike'a dodatkowe 10 milionów dolarów w opłatach sądowych i odszkodowaniach. Tyson wydał również 410 tysięcy dolarów na przyjęcie urodzinowe oraz 140 tysięcy dolarów na dwa białe tygrysy bengalskie, które wymagały własnego specjalnego wybiegu, 200 tysięcy dolarów rocznie na jedzenie i własnego tresera zwierząt, którego Mike zatrudnił za 125 tysięcy dolarów rocznie. Mike musiał także zapłacić przyjacielowi 250 tysięcy dolarów odszkodowania po tym, jak został pogryziony przez jednego z tygrysów, choć kosztownych pogryzień było znacznie więcej. Podczas walki w 1997 roku Evander Holyfield uderzył Tysona głową, na co ten w odwecie odgryzł mu kawałek ucha. Tyson został zdyskwalifikowany i ukarany grzywną w wysokości 3 milionów dolarów. Wydaje się, że Mike nie wyciągnął wniosków, ponieważ później podczas konferencji prasowej ugryzł nogę Lennoxa Lewisa, co skutkowało kolejną karą w wysokości 335 tysięcy dolarów. W tym czasie Tyson zatrudniał ponad 200 różnych osób: kucharzy, szoferów i ochroniarzy. Najbardziej bezsensowny z nich pracownik nosił przezwisko Crocodile i jego jedyną funkcją było ubieranie się w mundury i wielokrotnie krzyczenie informacji o wojnie partyzanckiej na konferencjach prasowych Tysona, za co w 1996 roku otrzymał 300 tysięcy dolarów wynagrodzenia. W innym szalonym przypadku Tyson wszedł do klubu i zaoferował opłacenie wszystkich drinków przez całą noc. Był jeszcze jeden wydatek, który przewyższał wszystkie inne. W 2003 roku okazało się, że Tyson jest dłużny 13,4 miliona dolarów podatków 117 tysięcy dolarów pięciu różnym stanom, a także 4 miliony dolarów brytyjskim organom podatkowym. Okazało się, że większość luksusowych zakupów Mike'a była dokonywana na kredyt, co skutkowało długiem w wysokości 27 milionów dolarów wobec różnych przedsiębiorstw, w tym 600 tysięcy dolarów dla firmy prawniczej, 500 tysięcy dolarów dla menedżera finansowego i 800 tysięcy dolarów dla byłego trenera. Tyson jest winien pieniądze co najmniej 246 wierzycielom, w tym IRS, Screen Actors Guild oraz dziesiątkom lekarzy, prawników i księgowych. Tyson winien był swojej ex-żonie Monice Turner prawie 9 milionów dolarów za ich rozwód, co stało się dużym problemem, ponieważ pięściarzowi w danym momencie zostało zaledwie 1250 dolarów gotówki. 38-letni Mike oznajmił, że wszystkie jego domy zostały sprzedane lub skonfiskowane, a posiada tylko jeden samochód. Był to nowy biały Hummer SUV, który niedawno zakupił i także nie był jeszcze opłacony. Według zapisów bankowych, które adwokat Tysona złożył w sądzie bankructwa USA, Tyson zarobił 38 dolarów w styczniu, a jego wydatki na życie w tym miesiącu przekroczyły 407 tysięcy dolarów. Mike Tyson był całkowicie skończony, jednak opracował plan, aby wydostać się z kłopotów. Ambitny plan reorganizacji Tysona zakładał, że w ciągu najbliższych 3 lat zarobi co najmniej 19,5 miliona dolarów na boksie, aby zaspokoić swoich wierzycieli. W rzeczywistości przegrał obie swoje kolejne walki zawodowe, zanim zakończył karierę bokserską i ogłosił bankructwo. W tamtym czasie stwierdził, że nie mając nic innego do roboty, spędzał dni opiekując się ponad 350 unikalnymi gołębiami, kolekcją, za którą przed bankructwem zapłacił 400 tysięcy dolarów. Porównywał swoje nawyki wydatkowania pieniędzy do uzależnienia od narkotyków. Utrata wszystkiego była dla niego cenną lekcją, a pokora stała się fundamentem do odbudowy jego życia. Tyson wyciągnął wnioski z nauk, jakie przyniosło mu życie, i przekształcił je w książkę biograficzną, a jego historia życia była również idealnym scenariuszem dla jego własnego filmu dokumentalnego. Ponadto Mike dostał epizodyczną rolę w filmie Cats Vegas, za które otrzymał 300 tysięcy dolarów. Dzięki tym różnym występom medialnym Mike mógł sobie pozwolić na ponowne kupienie całkiem fajnego domu w Las Vegas. Od tego czasu założył swój własny, niezwykle udany podcast o nazwie Hot Boxing i zaczął na nowo budować swój majątek. Mimo strat finansowych odnalazł sens życia w prostocie i pasjach. Skupił się na podnoszeniu swojej wartości poprzez twórczość i działania, które przekładają się na jego życie osobiste i zawodowe.
Dzięki konsekwentnej pracy i zaangażowaniu w różnorodne przedsięwzięcia, od podcastingu po występy filmowe, Tyson pokazał, że upadek nie musi oznaczać końca. Jest symbolem nadziei dla wielu osób, które doświadczyły trudności finansowych, a jego historia jest inspiracją do nieustannego dążenia do poprawy i przekształcania przeciwności losu w sukcesy.